Z tej strony Arkadiusz arkadikuss Woźniak. Witam Was serdecznie w nowym 2017 roku i życzę Wam, aby był jak najbardziej udany. Ja wracam po urlopie i zapraszam na gamingowy przegląd tygodnia, odcinek numer 62. Zaczynamy! Początek roku to często czas podsumowań roku poprzedniego, co też praktykuje Steam, który opublikował listę 100 najlepiej sprzedających się gier na tej platformie. Steamową platynę za popularność zdobyły te oto tytuły: Counter-Strike Global Offensive, Dota 2, XCOM 2, Tom Clancy The Division, Cywilizacja 6, No Man's Sky, Fallout 4, Rocket League, Dark Souls 3, Total War Warhammer, Grand Theft Auto 5, no i oczywiście Wiedźmin 3 Dziki Gon. Podobną listę przygotowało Sony, które zaprezentowało najlepiej sprzedające się gry na PlayStation Store. W przeciwieństwie do Steama jednak najchętniej kupowane gry na platformę Sony mają formułę Top 20. Zacznijmy jednak od połowy. Miejsce 10 należy do Call of Duty Infinite Warfare. Na miejscu 9 jest Minecraft PlayStation Edition. Na miejscu 8 Need for Speed. Na miejscu 7, i dziwi mnie, że tak nisko, jest Uncharted 4 Kres Złodzieja. Miejsce szóste należy do Grand Theft Auto 5. Pozycję piątą zajmuje Destiny Rise of Iron. Miejsce czwarte zajął Battlefield 1. Zaś brązowe miejsce trzecie Battlefield 4. Srebrną pozycję zajęła FIFA 17, a złoto, albo raczej platynę, wszak to Sony, zdobyło Rocket League. Pozostajemy przy PlayStation 4. Let It Die, gra, która jest dostępna na tej konsoli za darmo, a nad którą czuwał sam Goichi Suda, pochwaliła się naprawdę niezłym wynikiem miliona pobrań. Najwyraźniej nieco porąbany klimat, wszak mamy do czynienia z grą twórców takich tytułów jak Killer 7, Lollipop Chainsaw czy No More Heroes, w połączeniu z nieco soulsową koncepcją, dziwnym humorem i potężną dawką brutalności sprawdza się całkiem nieźle. Sprawdźcie zresztą sami, a z okazji miliona pobrań jeszcze dziś, 8 stycznia, jeśli odpalicie grę, dostaniecie nieco waluty premium. O kolekcjonerce Resident Evil 7 już kilka razy mówiłem, ale wygląda na to, że wciąż jest mało. W skład kolekcjonerki, o której mówiłem w poprzednich odcinkach, wchodzi pendrive w postaci, no, rzekomo uciętego palca. Ale co zamiast palca widzi internet? No chyba nie muszę mówić.
Coraz weselej z tą kolekcjonerką. Zresztą to nie jedyna zabawka, którą oferuje nowy Resident. Nie jest tajemnicą, że ta gra to tytuł, który zdecydowanie celuje w gogle VR. Ciężko jednak wczuć się w klimat gry, kiedy z kuchni dociera do nas zapach schabowego przygotowywanego przez mamę czy żonę. Z pomocą przychodzą nam w takim przypadku świece zapachowe, które sprawią, że w Residencie nie poczujemy się jak w domu. Bukiet zapachów oferuje nam takie przyjemności jak aromat krwi, stęchlizny, potu i starego drewna. Brzmi jak nowy zapach od Lady Gagi.
The Diablo 3 team is made up of
A teraz skupimy się troszeczkę na Blizzardzie. Zaczęło się 20-lecie marki Diablo i w związku z tym 3 stycznia w sieci opublikowali oni 5-minutowy materiał mówiący o aktualizacji, która już wylądowała na serwerach, a więc o wprowadzeniu nowej, dodajmy płatnej klasy, czyli nekromanty, oraz miesięcznego wydarzenia, czyli przeniesienia pierwszego legendarnego już Diablo na silnik trójki. W tym filmie Kevin Martens, Zaven Haroutunian oraz Joe Shely opowiadają o tych dwóch atrakcjach. Warto jednak wspomnieć, że fani serii uważają, że aktualizacja to jednak za mało, a płatna klasa postaci to wręcz hańba.
Diablo was a new style of game for us.
Before Diablo, the idea of this fast-paced, real-time RPG didn't really exist.
Blizzard's making an RPG. Why would you do that? RPGs are dead.
Dużo ciekawszy zaś jest materiał, w którym to stare studio Blizzarda skupia się na pierwszej części Diablo i wspomina o procesie tworzenia tej gry. Dowiadujemy się, czym miał być Diablo i czym, chyba na szczęście, nie został. Poruszane są takie kwestie jak na przykład krowi poziom. Warto obejrzeć chociażby z nostalgii.
Deckard Cain says it, stay a while and listen.
Stay a while and listen. Stay a while and listen.
Stay a while.
Stay a while. Stay a while.
Stay a while and no, I can't do it.
Stay a while and listen.
A skoro już o Blizzardzie mowa, no to teraz o najnowszej produkcji studia, czyli Overwatchu. Do niego bowiem wydana została nowa aktualizacja ważąca niecałe 700 MB, która wprowadza nową mapę, oazę, na której nie tylko wrogowie będą w stanie pozbawić nas życia. Do tej pory mapa była dostępna na serwerach testowych, teraz już dotarła do wszystkich. Kolejną ważną informacją jest naprawienie haku wieprza, na który narzekała chyba już cała scena. To, jakie cuda potrafił on robić, czyli łapać graczy za ścianą i przeciągać przez całą mapę, potrafiło zdenerwować niejednego i teraz, gdy czytamy oficjalną informację o aktualizacji, doczytujemy, że po pierwsze, od teraz będzie można przed hakiem uciec, gdy szybko przemieścimy się w bok, gdy łańcuch leci, przykładowo dashem zostaniemy odepchnięci, czy podczas spadania. To, czy ktoś powinien zostać złapany, czy nie, teraz określać będzie pozycja wieprza. Jeśli w wieprzu nas nie widzi, to nie może nas złapać. Ale też jest pewien plus dla prosiaka. Teraz złapana osoba będzie leciała prosto przed niego, a nie w linii prostej, czyli nie powinny zdarzać się już sytuacje, że przyciągany przeciwnik ląduje nam za plecami. Dobra zmiana.
Z jednego tytułu esportowego do drugiego. Fani Counter-Strike Global Offensive rozpoczęli nowy rok nie najlepiej. 2 stycznia serwery tej strzelanki padły. Nie działały ponad 24 godziny i nie wiadomo, co dokładnie się działo. Nie można było dołączać do gier rankingowych, a gracze nie widzieli swoich rang. Grać można było jedynie na serwerach społeczności, a Valve nie powiedziało nawet słowa, ale gra już na szczęście ponownie działa. Jeśli ostatnie 2-3 tygodnie przespaliście, to mogliście przeoczyć długachny materiał z moim lektorem dotyczący nowej i przepotężnej modyfikacji do starusieńkiego Gothica. W modyfikacji tej wcielamy się nie w bezimiennego, a w Larsa. Mod ten będzie rozgrywał się 10 lat przed wydarzeniami znanymi z oficjalnej serii i między innymi poruszy ciekawy temat zaostrzających się przepisów, przez który ludzie coraz łatwiej wtrącani są do karnej kolonii. Masa, naprawdę masa kontentu dla każdego fana Gotików i co najważniejsze, grupa Soulfire pomija całkowicie istnienie trzeciej części, co przez polską scenę zostało przyjęte bardzo gorąco. Nie można też zapomnieć o potężnej obsadzie aktorów głosowych. Grupa Soulfire mówi aż o 50 nazwiskach, a wśród tej grupy są również aktorzy, których poznaliśmy właśnie grając w oficjalną serię. Z dużych nazwisk warto wymienić chociażby Rocha Siemianowskiego, Ryszarda Mroza czy Krzysztofa Zakrzewskiego. Wszyscy, co ciekawe, wraz ze studiami nagraniowymi robią to za darmo.
Dzieje Khorinis to praca niekomercyjna. Jestem pod wrażeniem profesjonalizmu, pietyzmu, czyli dbałości o szczegóły. Dlatego zapraszam i polecam. Ryszard Mróz.
To się nazywa mieć wtyki. Z mniejszych nazwisk to się pochwalę, że zagoszczę tam i ja. Nie można pominąć też, że modyfikacja zaoferuje nam także świetny soundtrack, a to wszystko między innymi dzięki muzykom z Akademii Muzycznej we Wrocławiu. Właśnie pod tym filmem przygrywa nam fragment stworzony przez Kamila Jędrzejewskiego. Mówię szczerze i nie tylko dlatego, że mam tam swój mały udział. Ta modyfikacja to ewenement na skalę światową, bowiem jeszcze nigdy nie było projektu zakrojonego na tak szeroką skalę, gdzie w zasadzie nie ma budżetu i robi to po prostu grupa fanowska.
Można by porównać to ze Skywind, jednak tam twórcy mimo wszystko tworzą jedynie remake, a nie niemalże nową część. Trzymam kciuki. Wszystkie linki do materiałów, jak i stron znajdziecie pod filmem w opisie. Klikając zaś teraz na górze ekranu będziecie mogli obejrzeć niemal półgodzinny film przepełniony naprawdę nieznanymi ciekawostkami o Gothicu oraz usłyszycie więcej o samym dodatku. A jeszcze w tym tygodniu Soulfire opublikuje nowy film, również z moim lektorem, ale więcej nie zdradzę. Subskrybujcie.
Pozdrawiam wszystkich fanów Gothica i dodatku Dzieje Khorinis. I niech Innos zawsze ma was w swojej opiece.
A skoro już o modyfikacjach mowa, dobra wiadomość dla wszystkich fanów Grand Theft Auto. Grupa OpenIV już niedługo powinna opublikować potężny mod do piątej części GTA, który umożliwi nam zwiedzenie Liberty City z przygód Niko. Po instalacji modyfikacji będzie można samolotem lub łodzią dopłynąć do bardzo dobrze znanego nam miasta. Na targach CES Razer pokazał, że nie zamierza skupiać się tylko na gamingowych podkładkach, klawiaturach i myszkach, ale i urządzeniach pozwalających poczuć nam głębszą immersję.
Project Ariana is a concept design that utilizes human skin scanning and immersive video projection technology that transcends boundaries of gaming immersion.
Razer pracuje właśnie nad Project Ariana, czyli krótko mówiąc nad projektorem, który zamieni w monitor całą naszą ścianę, pozwalając nam jednak skupiać swój wzrok na monitorze, który będzie centrum wydarzeń.
This technology is modeled exactly after how the human eye perceives the world, with your eye focus remaining fixed on the screen, while Project Ariana scans your surroundings and automatically calibrates its projection to bring the game from within the screen to the entire room.
Wyjaśnień więcej to nie wymaga, bo widać to na ekranie i ja wam powiem, nie wiem jak wy, ale ja bym chyba nerwicy dostał, gdyby wokół ekranu coś mi tak latało. Chyba nie dla mnie takie zabawki, niemniej ktoś może się zainteresować.
Well, it's almost like being brothers.
Miła sprawa dla wszystkich, którzy nie mogą doczekać się Mass Effect Andromedy, która wyląduje na sklepowych półkach już w marcu. BioWare opublikował materiał dotyczący aktorów głosowych, bohaterów głównych, pana i pani Ryder. Głosów nowym protagonistom użyczą Tom Taylorson oraz Fryda Wolff. A jeśli komuś zdarzyło się jeszcze drugiej części nie ograć, na Originie Mass Effect 2 pobierzemy za darmo. Rusza Hype Train. Czego by o Ubisoft nie powiedzieć, to trailery robić potrafią, co potwierdzają w trailerze swojej nowej gry Ghost Recon Wildlands. W filmowej zapowiedzi zagrali prawdziwi aktorzy i nie tylko. Sama gra wyjdzie 7 marca tego roku.
Albo Emilio.
¿Qué pasa?
Jeśli lubicie tak zwane mashupy, to zapraszam Was do obejrzenia dwuminutowej promocji konsoli Sony PlayStation 4, która skupia się na tytułach, w które zagramy w 2017 roku. No nie do końca. Co ciekawe, pierwsza wersja tego materiału została szybko skasowana i wrzucona z nowym tytułem. Dlaczego? Gdyż w montażu użyto fragmentu gry Detroit Become Human, które przecież w roku 2017 nie wychodzi. A więc nowy tytuł już mówi nie o grach w 2017 roku, a o grach w 2017 roku i później. To na zakończenie i pożegnanie. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!
This place is incredible.
You're in the wrong place, girl.
This is how you fight.
Punch, it's all in the mind. If you wanna test me, I'm sure you'll find.